Televisa presenta.
Cómo detienes un remolino, esquivas cada trampa del destino, cómo conviertes
Ja, ona i Ewa.
tus miedos de rodillas, cómo es que vuelas aún contracorriente y brillas única entre tanta gente. Mi amor te sigue veloz como el sonido, despierta el sueño que creí perdido. Es muy difícil de explicar. Tuve que vivir en otra piel para saber que eres mi lugar, que por ella soy Eva. Cada paso es una prueba. Este corazón se eleva, ya no quiere aterrizar. Porque por ella soy Eva, cruzo el límite del viento. Crece inmenso lo que siento y tengo un buen presentimiento. Sé que pronto me amarás. Sé que no lo imaginé. Este amor es todo lo que soy y seré. No hay antes ni después. Porque por ella soy Eva. Cada paso es una prueba. Este corazón se eleva y ya no quiere aterrizar. Porque por ella soy Eva. Cruzo el límite del viento. Crece inmenso lo que siento y tengo un buen presentimiento. Yo sé que pronto me amarás.
Powiedz coś, córko, czekamy. Czy bierzesz za męża? Nie.
No, padre.
Nie, ojcze.
No
Nie biorę. Dlaczego? Dlaczego?
No puedo.
Nie mogę tego zrobić, Adriano. Bo jestem Juanem Carlosem.
Elena, yo te lo iba a
Eleno, miałem ci powiedzieć.
Mi vida
Odkąd cię straciłem, takie jest moje życie.
Adriano, por favor, te suplico.
Adriano, błagam, wybacz mi.
Por favor.
Dlaczego mi to robisz?
Mama?
Mamo, to Juan. Widziałaś?
Kobieta roku jest mężczyzną.
Obviamente yo sí lo sospeché.
Podejrzewałam to. Nie miałam dowodów, ale mnie nie oszukał. Onesimo, odbierz. Juan Carlos Caballero jest mordercą. Zabił moją żonę, żeby przejąć jej akcję. Oszukał wszystkich. Jesteś ostatnią osobą, która... Odsunąć się. Przejście. Małżeństwo jest na zawsze, a przynajmniej na całe życie. To przestępca. Zatrzymać go. Idioci, puśćcie mnie. Puśćcie mnie. To nie ja. Przestępca uciekł. To mężczyzna w stroju panny młodej. Na co czekacie? Łapcie go.
Don Adri! ¡Don Adriano! ¡Don Adriano! ¡Una ambulancia, por favor!
Wezwijcie pogotowie.
¡Don Adriano! ¡Una ambulancia!
Pójdę po Lalita i twojego ojca.
Siempre supiste que
Wiedziałaś, że nasz syn żyje. A ja myślałem, że to choroba. Wybacz mi.
Ahora solo espero
Mam nadzieję, że tym razem nie odwrócisz się od niego.
a tu hijo.
Es que de veras, parece castigo divino.
To kara boska. Dziś miałam oznajmić wielką nowinę o moim ślubie.
Y se me echó a perder el numerito.
On popsuł mi cały numer.
Que me hagan una limpia.
Wiesz, jakie to było diaboliczne? Oszukał wszystkich, a ciebie wykorzystał. Sprawdzał, co może od ciebie uzyskać. Nie zasługuje na przebaczenie. Powinien zgnić w więzieniu.
Co jest? Ukrywam się. Ukrywam się. A skoro krzyczę, to nie za dobrze się ukrywam. Co się dzieje? Poważna sprawa. Don Adriano dostał zawału.
Y lo que yo supongo es que
Przypuszczam, że Juan przebierał się za Ewę,
Juan se estuvo disfrazando de Eva para...
żeby...
No sé para qué.
Nie wiem po co.
Daría lo que fuera para poder explicártelo.
Wszystko bym oddała, żeby móc ci to wyjaśnić, ale
Ni yo sé qué está pasando.
nie wiem, o co chodzi. Ja też nie rozumiem, ale nie lubię, kiedy jesteś smutna.
Pollito,
Kurczaczku, pozwólmy mamie trochę odpocząć.
y vamos a que te quites ese traje de pingüino, por favor.
Przebierzesz się, zdejmiesz ten strój pingwina i pójdziemy.
Yo les aconsejaría que se fueran a descansar.
Radziłbym wszystkim udać się na spoczynek. Ja będę czuwał.
Si pasa cualquier cosa, yo les aviso. Aquí me quedo al pendiente.
Es que también estoy muy preocupada por Juan Carlos.
Martwię się też o Juana Carlosa.
Es que Renato tiene razón, Eugenia.
Renato ma rację, Eugenio.
Es mejor que nos vayamos.
Jeśli coś się wydarzy, on do nas zadzwoni.
Si algo pasa, pues él nos va a llamar. Renato, dejo a Eugenia en su casa y me voy al hotel donde me estoy quedando.
Renato, odwiozę Eugenię do domu i wrócę do hotelu, gdzie się zatrzymałem.
Y cualquier cosa que sepa, me hablas al celular.
Jeśli czegoś się dowiesz, zadzwoń.
Papá, ¿no prefieres quedarte en mi departamento?
Tato, nie wolałbyś pójść do mojego mieszkania?
Vas a estar más cómodo ahí que en un hotel.
Będzie ci wygodniej. Poza tym to niedaleko.
Además, está cerca de aquí.
Hazle caso a tu hijo, Modesto.
Posłuchaj syna. To dobry pomysł i miły gest.
Parece una buena idea y un buen gesto de su parte.
Está bien, Renato, te tomo la palabra, pero solo porque tu casa está más cerca del hospital.
Zgadzam się, ale tylko dlatego, że twoje mieszkanie jest bliżej szpitala.
Está bien.
Dobrze, chodźmy.
Vamos.
Hay que tener fe. Es un buen hombre.
Trzeba wierzyć, mieć nadzieję.
Tener fe. Va a estar bien.
Będzie dobrze.
Gracias.
Dziękuję.
Adriano,
Adriano,
no sé si puedes escuchar.
nie wiem, czy mnie słyszysz.
Vine a pedirte,
Przyszedłem cię prosić.
a suplicarte que me perdones.
Przyszedłem błagać o wybaczenie.
Te juro que todo lo hice por amor,
Wszystko robiłem z miłości, żeby udowodnić, że nie popełniłem żadnego oszustwa
para demostrar que soy inocente del fraude
i móc być bliżej Eleny.
y para poder estar cerca de Elena.
Nunca, nunca tuve la intención de hacerte daño, mucho menos burlarme de ti.
Nigdy nie zamierzałem cię skrzywdzić, a tym bardziej ośmieszyć. Niestety wszystko się skomplikowało.
Pero todo se fue complicando.
W tamtą namiętną noc, w którą sądziłeś, że jesteś z Ewą,
Creíste haber tenido la noche de pasión con Eva. La que realmente estuvo contigo fue Mimi.
w rzeczywistości byłeś z Mimi.
Y es totalmente cierto.
To prawda, będziesz ojcem.
Vas a ser papá.
Spełni się twoje marzenie o własnej rodzinie.
Y vas a cumplir tu sueño de tener tu propia familia.
Mimi spodziewa się twojego dziecka.
Y Mimi sí está esperando un hijo tuyo.
Juan Carlos,
Adriano, qué bueno que estás bien.
Adriano? Jak dobrze, że nic ci nie jest.
Gracias a Dios que estás bien.
lárgate.
Dzięki Bogu, wynoś się.
Mientras yo esté aquí,
Póki jestem w szpitalu, masz czas na ucieczkę.
tienes tiempo de esconderte.
Wykorzystaj to.
Aprovecha.
Bo jeśli uda mi się stąd wyjść,
Que si llego a salir de este hospital,
nie spocznę, dopóki nie wpakuję cię do więzienia.
no voy a descansar hasta encontrarte y refundirte en la cárcel.
Hijo,
Synu,
te pido que me perdones.
proszę cię o wybaczenie.
¿Por qué?
Dlaczego?
Porque te fallé.
Zawiodłem cię tak samo jak Juana Carlosa.
Al igual que a Juan Carlos. En los momentos en los que más me han necesitado como padre, a los dos les di la espalda.
Wtedy, gdy najbardziej potrzebowaliście ojca, odwróciłem się od was obu.
Cuando acusaron a tu hermano de ese fraude, me pidió ayuda.
Gdy oskarżono twojego brata o oszustwo, prosił mnie o pomoc, a ja nie pomogłem.
No se la di. Y cuando toda la sociedad poblana se te echó encima
A gdy wszyscy rzucili się na ciebie z powodu twojej orientacji seksualnej,
por tu orientación sexual, pues yo no estuve allí para apoyarte.
nie było mnie, żeby cię wesprzeć.
Eso ya quedó en el pasado.
To już minęło.
Es que un padre nunca debe abandonar a un hijo.
Ojciec nigdy nie powinien opuszczać syna.
Un padre tiene que estar a su lado.
Powinien być u jego boku. Niestety dopiero teraz się tego nauczyłem.
Lamentablemente eso lo aprendí hasta ahora.
Papá, quita esa cara.
Nie rób takiej miny.
No pasa nada.
Nic się nie stało.
Gracias.
Dziękuję.
Gracias.
Eleno, otwórz proszę.
Ábreme, por favor. Soy tu padre.
Jestem twoim ojcem.
Te suplico que me abras.
Błagam, wpuść mnie. Rozumiem, że nie chcesz nikogo widzieć, a tym bardziej mnie.
Entiendo que no quieras ver a nadie, mucho menos a mí. Te ruego que me dejes entrar.
Ale muszę się z tobą zobaczyć.
Necesito verte. Me duele mucho oírte llorar.
Serce mnie boli, gdy słyszę, jak płaczesz.
Elena, ábreme, por favor.
Eleno, otwórz drzwi, proszę.
Elena, abre.
Eleno, otwórz, nie możesz być sama.
No puedes seguir así.
Nie odrzucaj nas.
No nos dejes fuera de esto, por favor, hija.
No puedes enfrentar sola esto que está pasando.
Nie możesz sama z tym walczyć.
Tu madre está aquí contigo.
Twoja matka jest tutaj, ja także.
Para eso me tienes a mí también, hija. Hija, perdóname.
Córeczko, wybacz mi.
Perdóname.
Wybacz.
Nunca más voy a dejarte sola.
Nigdy więcej nie zostawię cię samej.
Noemí,
Sí.
don Adriano es un gran hombre.
Don Adriano jest wspaniałym człowiekiem.
Estoy seguro que va a terminar entendiendo todo.
Wszystko zrozumie, nie martw się.
No te preocupes.
Chociaż wątpię, żeby wybaczył Juanowi Carlosowi.
A Juan Carlos.
Tu hermano es bueno.
Twój brat jest dobry.
Cometió muchos errores,
Popełnił wiele błędów, ale kto nie popełnia?
pero aprendió mucho.
Wiele się nauczył w sukience Ewy.
Ojalá eso también lo entienda don Adrián.
Oby Don Adriano też to zrozumiał.
En eso tienes razón.
Masz rację. Jako Ewa bardzo mnie wspierał w Grupo Imperio.
Como Eva, a mí me apoyó mucho dentro del Grupo Imperio. Pero como Juan Carlos tengo bastantes reclamos que hacer.
Ale do Juana Carlosa mam wiele zastrzeżeń.
Fernando y Santiago me contaron del bebé.
Fernando i Santiago powiedzieli mi o dziecku.
Ya verás que don Adriano la va a librar.
Don Adriano się z tego wykaraska.
Ese hijo que esperas.
Dziecko, którego się spodziewasz, go zmotywuje.
Pues que Dios te oiga.
Oby Bóg cię wysłuchał.
Desde hace mucho que contarás conmigo.
Możesz na mnie zawsze liczyć. Jestem ponad to, co dobre i złe.
Yo estoy más allá del bien y del mal. A mí los prejuicios no me van.
Nie mam przesądów i choć na tym świecie wszyscy są równi przed Bogiem i prawem,
Y aunque en este mundo todos seamos iguales ante Dios y ante la ley, hay que reconocer las benditas diferencias.
trzeba uznać wszelkie różnice.
Eso es lo bonito de la vida, que cada uno sea tan único y tan auténtico como uno es.
To jest piękne w życiu, że każdy jest jedyny i autentyczny w swoim rodzaju.
Ella lo sabe.
Pamiętaj, że życie jest różowego koloru.
Es color de rosa.
Życie to szczęście, a z nieba lecą kwiaty.
Llueven flores. Llueven flores.
A pesar de que estuve mucho tiempo en el Ministerio Público, la verdad no pude averiguar gran cosa.
Chociaż spędziłem sporo czasu w Ministerstwie Spraw Publicznych, niewiele się dowiedziałem.
Nadie supo decirme nada sobre eso.
Nikt nie mógł mi niczego powiedzieć o tym mężczyźnie.
¿Qué más me cuesta creer es que Eva, siendo una mujer tan especial, que supuestamente ayudaba a tanta gente, que hizo tantas cosas buenas,
Najtrudniej uwierzyć w to, że Ewa, taka wspaniała kobieta, pomagająca wielu osobom, czyniąca tyle dobra, okazała się być Juanem Carlosem.
terminaron siendo Juan Carlos, el mismo ladrón
Tym samym kłamliwym złodziejem, co zawsze.
de siempre.
Seguramente
Zapewne Ewa była oszustem, żeby zatrzeć obciążające dowody.
todo esto de Eva fue un engaño para recuperar pruebas que lo acusaran, ¿no?
Może ukraść więcej pieniędzy?
Sobre todo para hacerse de más dinero
Nie wiem.
y llevarse lo que le faltó, no sé. Ay, ya no sé ni qué pensar.
Już nie wiem, co myśleć. Jestem taka zagubiona.
Estoy tan confundida.
Trabajar en esta empresa te traería muchos problemas.
Praca w tej firmie tylko przysporzyła ci problemów.
¿Por qué no renuncias?
Czemu nie zrezygnujesz?
Si tú quieres,
Pomogę ci otworzyć w domu własne biuro podróży.
para que abras una agencia de viajes en la casa.
Te lo agradezco.
Bardzo ci dziękuję, tato, ale...
Pero yo creo... Elena, aquí te...
Eleno, ktoś do ciebie.
Perdón que los interrumpa, pero vengo de hacer varias averiguaciones con las autoridades y, si me lo permiten, quisiera hablar a solas con Elena.
Przepraszam, że przerywam, ale właśnie rozmawiałem z władzami i chciałbym zamienić parę słów na osobności z Eleną.
No es justo.
To nie w porządku.
Juan Carlos usó el personaje de Eva para vernos la cara a todos.
Juan Carlos posłużył się postacią Ewy, żeby się do nas wkręcić.
Y yo que la quería tanto.
A ja tak ją lubiłam.
Era una gran mujer.
Była wspaniałą kobietą.
Y tú lo sabías y fuiste cómplice de esa mentira.
A ty pomagałeś mu w tym kłamstwie. Chwileczkę. Dopiero się dowiedziałem. Jestem tak samo zdumiony jak wszyscy. Poza tym nie możemy zapomnieć, że Ewa, to znaczy mój kumpel, uratował Jennifer.
Ya sé, ya sé.
Wiem i będę mu za to dozgonnie wdzięczna.
Le voy a estar eternamente agradecida por eso. Además de que siempre me apoyó dentro del Grupo Imperio y a todas las mujeres de la empresa.
Zawsze mnie wspierał w Grupo Imperio, tak jak pozostałe kobiety w firmie. Co nie zmienia faktu, że nas oszukał.
¡Ay! Pero eso no quita que nos vio la cara a todos. Imagínate cómo debe estar Elena.
Pomyśl, jak się czuje teraz Elena.
Yo te aseguro que todo lo que hizo Juan Carlos fue para destruir personalmente cualquier indicio que podía hacernos pensar que seguía vivo.
Zapewniam cię, że wszystko, co robił Juan Carlos, miało służyć zatarciu śladów, że żyje.
Vete a saber qué artimaña se valió para hacerse de las acciones de mi esposa, pero obviamente quería sacar todo el beneficio posible y luego desaparecer.
Nie wiadomo, w jaki sposób zdobył akcję mojej żony. Ale to jasne, że chciał osiągnąć jak najwięcej zysków i zniknąć.
Esto lo escribió para Adriano, para ti.
Tak napisał do ciebie i Adriana.
¿Qué se supone que es?
Co to jest?
Son las cartas de despedida de Eva.
To są listy pożegnalne Ewy.
Las encontraron en la pensión donde vivía.
Znaleźli je w pensjonacie.
Estoy seguro que la Mimi también era su cómplice.
Jestem pewien, że ta Mimi była jego wspólniczką.
Solo falta que encuentre pruebas para acusarlo.
Znajdę na to dowody.
Eso quiere decir que...
To znaczy, że sprawa Juana Carlosa została wznowiona.
Que el caso de Juan Carlos ya está reabierto. La policía lo está buscando para que pague por todo lo que hizo.
Jest poszukiwany przez policję.
Pues es que aún así hay cosas que no tienen explicación todavía.
Wciąż jest sporo niewyjaśnionych kwestii. Na przykład sprawa Antonii.
De verdad. A ver, por ejemplo, lo de Antonia. ¿Por qué había una tesis falsa?
Czemu miała służyć jej fałszywa praca?
¿Por qué?
Eso también debió de ser una de sus argucias.
To jedno z jego zagrań. Miał tysiące okazji, żeby ją podrzucić w biurze Adriana.
Él tuvo mil oportunidades para ponerla en el despacho de Adriana. Y que de ahí fuera a dar a mis manos era muy fácil.
A stamtąd łatwo trafiła w moje ręce.
Todo lo tenía perfectamente planeado.
Doskonale to zaplanował.
No sé, no sé. Todo está tan enredado, te lo juro.
Nie wiem, wszystko jest takie poplątane.
Tan...
Elena, no olvides que hay 3 millones de dólares en juego.
Eleno, gra się toczy o 3 miliony dolarów.
Juan Carlos bien pudo haber regresado para recuperarlos.
Mógł się pojawić po to, żeby je odzyskać.
Sí, pero según tú, él ya se había llevado ese dinero.
Mówiłeś, że już je wcześniej zabrał.
No te lo había dicho, pero Mendoza por fin había encontrado el paradero de ese dinero y al parecer Eva o Juan Carlos, como quieras, estuvo con él horas antes de su muerte y casualmente el dinero volvió a desaparecer en cuanto Mendoza murió.
Mendoza w końcu odkrył, gdzie są te pieniądze. I zdaje się, że Ewa, czy też Juan Carlos, był z nim tuż przed jego śmiercią. Pieniądze znowu zniknęły, gdy umarł.
Y el pobre don Adriano, Fernando.
A biedny Don Adriano nie wytrzymał tej niespodzianki i wylądował w szpitalu w bardzo ciężkim stanie.
No aguantó la sorpresa del susto, fue a dar al hospital, está gravísimo. ¿Qué tiene Juan Carlos en la cabeza? No tiene conciencia.
Juan Carlos nie ma sumienia.
A ver, flaca, yo nomás te digo lo que él me dijo, que todo lo hizo por amor.
Powtarzam to, co mi powiedział, że wszystko robił z miłości.
Y la verdad hay que tenerlos muy bien puestos para hacer un sacrificio así, como el que mi compadrito hizo, ¿eh?
Trzeba mieć prawdziwy charakter, żeby się tak poświęcić.
Con decirte que, ay, hasta lo admiro.
Muszę ci powiedzieć, że nawet go podziwiam.
No, no.
Nie, nie mogę.
No puedo, de verdad no.
Naprawdę.
O sea,